Zastanawiałeś się kiedykolwiek, co oznacza prawdziwy szacunek dla innych? Jakby czy to jest kwestia tylko grzeczności, czy może coś więcej. I dzisiaj zanurzymy się w tą tematykę, odkrywając, jak szacunek dla wartości, myśli, uczuć i pragnień innych ludzi wpływa na nasze po prostu życie i społeczność. I zacznijmy od zrozumienia, czym jest szacunek. Szacunek to nie tylko grzeczność, to traktowanie innych z godnością i szacunkiem, niezależnie od własnych przekonań i doświadczeń. Ale jak to wygląda w praktyce? I oto kilka kluczowych aspektów. Empatia. Empatia to nie tylko zrozumienie, ale próba jakby wejście w tą drugą osobę, próba zrozumienia perspektywy innej osoby. Nawet jeżeli się z nią nie zgadzamy, to ważne, nawet jeżeli się z nią nie zgadzamy, to możemy dać drugiej osobie zrozumienie. I to oznacza dosłownie słuchanie z otwartym umysłem oraz serduchem. Kolejna sprawa, tolerancja. To akceptacja różnic między nami a innymi ludźmi. To oznacza, że nie próbujemy zmieniać ludzi, narzucać im naszych przekonań, zmieniać poglądów ludzi, wybijać im z głowy jakieś poglądy. Nie, to jest niedopuszczalne. Kolejna sprawa, uczciwość. To szanowanie prawa innych do wyrażania swoich myśli i uczuć. Nie ignorujemy ich, ale też nie umniejszamy nikomu. To jest bardzo ważne. I wzajemność. To traktowanie innych tak, jak sami byśmy chcieli być po prostu traktowani. To oznacza, że szanujemy granice innych, nie naruszamy ich prywatności i po prostu traktujemy innych tak, jakbyś przeanalizuj teraz siebie, jakbyś ty chciał być traktowany przez chociażby przyjaciela na przykład i zastosuj ten protokół, co byś chciał ty być traktowany, żebyś ty tak traktował ludzi. I to jest naprawdę mega ważne. I dlaczego w ogóle szacunek dla innych jest istotny? I oto kilka powodów. Zrozumienie. Szanowanie perspektywy innych ludzi pomaga nam lepiej zrozumieć świat, różne punkty widzenia, które w nim istnieją. I jakby zrozumienie może prowadzić do głębszych, bardziej satysfakcjonujących relacji i lepszego porozumienia między ludźmi. Następnie pokój i harmonia. Szacunek dla innych jest podstawą pokoju i harmonii w społeczeństwie, pomaga zapobiegać konfliktom i promuje współpracę i zrozumienie. Wzajemność. Kiedy szanujemy innych, jest większa szansa, że inni będą nas szanować i to też jest mega ważne, bo jak będziesz dla każdego gburem, to prawdopodobnie też szacunek zwrotny nie będzie do ciebie przekazywany od tych ludzi. I właśnie wzajemne szanowanie tworzy pozytywne, zdrowe i głębokie relacje. Następnie samorozwój. Ucząc się szanować innych, uczymy się również szanować siebie. To pomaga nam rozwijać naszą empatię, tolerancję, otwartość, po prostu otwarty łeb, czyli cechy inteligencji emocjonalnej i po prostu przez to się stajemy lepszymi ludźmi, rozwijamy się po prostu. I jakby teraz, gdy zrozumieliśmy, jak szacunek jest dla innych ważny, jak możemy go praktykować na co dzień. I oto propozycja jakby mojego 10-minutowego protokołu, który możesz zastosować i możesz go robić codziennie dosłownie.
Czyli pierwsze 2 minuty, minuta, 1-2 minuty. Medytacja mindfulness. Zacznij dzień od chwili spokoju oraz skupienia. Skup się na swoim oddechu i jakby się rozluźnij. I to pomoże Ci zacząć jakby dzień z otwartym umysłem. Następnie trzecia, czwarta minuta to będzie po prostu dziennik wdzięczności, czyli zapisz 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny w odniesieniu do innych ludzi. Może to być coś, co ktoś dla Ciebie zrobił, albo po prostu jakaś cecha, którą cenisz w danej osobie, albo po prostu widoki za oknem. Możesz być wdzięczny dosłownie za wszystko, nawet możesz być wdzięczny za życie, albo za to, że mogłeś się napić na przykład herbatki. Jak ja teraz. Dobra. Minuta 5 i 6. Empatyczne słuchanie. W ciągu dnia znajdź czas na rozmowę z kimś i naprawdę skup się na tym, co jakby ta osoba mówi. Staraj się zrozumieć ich punkt widzenia bez oceniania i myślę, że naprawdę wysłuchać kogoś w ciągu dnia minutę lub dwie to nie jest żadne wyzwanie, więc do roboty. Minuta 7 i 8. Akty kindness. Jakby zastanów się, jak możesz okazać dobroć innym ludziom. I może to być mały gest, dosłownie. Możesz rzucić uśmiech jakiejś kobiecie na ulicy, możesz komuś podziękować za to, że ci drzwi przytrzymał, możesz pomóc w jakimś małym zadaniu, możesz jakiejś dziewczynie na siłce pomóc zdejmować talerze ze sztangi, bo wrzuciła sobie 120 kilo i skończyła akurat robić i wymaga to interwencji. Możesz chociażby komuś coś wypadnie z kieszeni, podnieść to, zacząć gonić tą osobę i jej to wręczyć. Ja chociażby miałem ostatnio na siłkę taką sytuację, że jakiemuś dziadziowi wypadły rękawiczki, chociażby z plecaka. To je podniosłem, żem podszedł do tego pana i mu to oddał i naprawdę był wdzięczny, więc takie rzeczy też robią dzień. I dosłownie te przykłady możesz mnożyć i mnożyć. To jest to samo, to jest chociażby mówienie siema, jak zawsze wchodzisz na siłkę, albo na razie jak wychodzisz, to to w ogóle jest savoir vivre na siłce, które jest zapomniane. Chociażby mówienie dzień dobry, bycie kulturalnym w sklepie, to są wszystko akty kindness, które jakby są niesamowite. I ostatnia minuta, 9, 10, refleksja. Na koniec dnia poświęć chwilę po prostu na samorefleksję, czyli po prostu otwórz sobie zeszycik albo w myślach zacznij myśleć i zastanów się, czy były momenty, kiedy mogłeś pokazać więcej szacunku dla innych, jak możesz poprawić się w tym aspekcie też jutro. Jakby pamiętaj, że praktyka czyni mistrza, więc im więcej czasu poświęcisz na te ćwiczenia, tym łatwiej będzie ci szanować innych w codziennym życiu i w taki sposób się staniesz po prostu lepszym człowiekiem, czego ci oczywiście życzę, bo to jest kluczowe, żeby być po prostu dobrym człowiekiem, który robi dobre rzeczy bezinteresownie, który jakby ma te dobre rzeczy we krwi. I ja ci gwarantuję, że jeżeli będziesz takim człowiekiem, to po prostu będziesz ludzi przyciągać jak magnes. Każdy będzie chciał z tobą się trzymać, więc to jest naprawdę niesamowite. I taki protokół 10-minutowy jakby jest do zrealizowania naprawdę prosty. Starałem się go naprawdę uprościć. To nie jest też protokół, który musisz robić raz po raz, tylko po prostu chodzi, żebyś na każde zadanie poświęcił minutę, dwie, czyli minuta, dwie medytacji slash mindfulnessu, minuta, dwie dzienników wdzięczności, minuta, dwie empatycznego słuchania kogoś, minuta, dwie jakichś aktów kindness i minuta, dwie refleksji. Wiadomo, nie będziesz tego liczył, bo to by było zbyt takie fiu, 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 ale po prostu chodzi o to, żebyś zaczął po prostu to praktykować i zobaczysz, jak twoje życie się zmienia na lepsze. Więc to by było na tyle. Ja dziękuję Ci za obejrzenie. Jeżeli uważasz, że materiał był wartościowy, to po prostu zostaw subskrybera. No i do następnego.